Chcecie, żebym nauczyła was kilku sztuczek? Tak. No chyba. Tak. Siła to przeszłość. W modzie jest inteligencja. I dokąd nas ona zaprowadziła? Zamieniłyśmy się w chuliganów i nie wiemy, jak się od tego uwolnić. Ale ubrania mi się podobają. To trenować was czy nie? Trenować! Dobra, zaczynamy. Trening reakcji. I co mamy robić? Na przykład to. To wszystko jest głupie i nielogiczne. Łapiesz? Prawie. Spróbuj. Mocniej. Mocniej. Trzeba było postawić Kasię w odpowiedniej pozycji, a potem... I tylko potem... Z całej siły! Oj, przepraszam. Chyba uderzyłam za mocno. Nie, tak miało być. Ariana, gdzie jesteś? Wszystko w porządku? Jak to się stało? Ciężko mi to wyjaśnić.
Czy powinnam pytać? Nie sądzę. Podejście do treningów powinno być zupełnie inne. Przeczytałam kilka artykułów. Kogoś mi przypominasz. Kogo? Natrętną muchę. Co? Oho, mamy nowego kolegę. Czemu nikt mi nic nie powiedział? Właściwie to koleżankę. Jestem dziewczyną. <laughs> Jesteś taki zabawny, że ja nie mogę. A może mnie gdzieś zabierzesz? Na przykład do kina? Znam nawet lepsze miejsce. I ty to nazywasz biegiem? Ja nazywam to pomocy! Nie przebiegłaś nawet metra. Jaka pomoc? Jakakolwiek! Jak nie możesz biec, to rób pompki. Ale tego też nie mogę. Dlaczego? No bo mam nowy manicure. Zobacz, jaki piękny. A kiedy moja kolej na trening? Chcę wszystkich pobić. Jak ty. Żeby tak zrobić, trzeba trenować dużo więcej. Od razu niczego nie będzie. No nie. Na razie możesz zacząć od bicia maty. A za co mam je bić? Pomyśl, że to wrogowie. Że zrobili ci obrzydliwą rzecz. To nie działa!
Co ty jej takiego powiedziałaś? Że zbanowali jej konto na TikToku. O.
Uda nam się. Wszystko mu powiemy. Bez obaw. My jesteśmy mocą. Jesteśmy odwagą. Aaaa! Nie, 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 nie.
Co jest, chłopaki? Zastraszyliście już jakichś nerdów?
W sumie to nie.
A w czym problem?
Zdecydowaliśmy, że nie będziemy już ulicznikami. No.
No nareszcie! Szczęka mnie już boli od tych wszystkich nasion. Uff, i plecy mnie już bolą od tego ciągłego zginania i kucania.
Tylko blacha i jeszcze o niczym nie wie. Nie będzie zadowolony.
Nie będzie zadowolony.
No.
Dlaczego się go boicie? Przestańcie! To jeden człowiek, a nas jest troje.
No.
Cześć, chłopcy! Tęskniliście?
Witaj, milady, jak kwitnąca róża.
To jest komplement? Patrz uważnie. Bejba, błyszczysz jaśniej niż diamenty. Co? Mam dziewczynę.
Hej, skarbie! Albo nie hej, a baj!
I kto mu powie? Powie co? Ze strachu o wszystkim zapomniałem.
Ten dzień jest po prostu do bani! Chciałem skroić gołębie ze wszystkich ich nasion, a pobił mnie gang starszych pań!
Zębaty, ty jesteś najodważniejszy. Może mu powiesz?
Odważny to ja byłem przy was, ale nie przy nim. On jest dziki.
I poza tym sprzedali mi dzisiaj kebaba z zepsutym mięsem. Jeszcze nigdy przedtem jedzenie mnie nie ugryzło. Co to jest?
To jak powie mu ktoś, że mamy bojkot?
Co wy tam szepczecie, co?
Nic. Gadamy o laskach.
I o gryzących kebabach.
Mhm.
Tak.
Tak. Mhm.
To.
Tak. No.
Lepiej byście zrobili coś pożytecznego.
Ugryźli laski?
Pobili kebaba?
Mhm.
No na przykład.
Okej. A kiedy mu powiemy, że już nie jest naszym liderem?
Kiedy załatwimy wszystkie jego sprawy?
Popieram.
No dalej, ruchy!
Nice! Udało się! Teraz już nic nie może zepsuć tego dnia! Z wyjątkiem tego. Ależ mnie wkurzają! Muszę to zakończyć. Inaczej stracę najlepszego przyjaciela na zawsze.
Co jest?
Musisz zjeść tę cebulę.
Fu.
Musisz ją zjeść. To kwestia życia i śmierci.
Śmierci? Dlaczego? Kiedy? Kto? Gdzie?
Jedz! Później ci wyjaśnię.
Dobra, jem. Kto niby miał umrzeć?
Ty! Po prostu pomyślałem, że jesteś głodny i możesz umrzeć. A ja zawsze pomogę swojemu przyjacielowi.
<laughs> Brachu, jesteś najlepszy.
Fu, ale śmierdzi.
A?
Nie, nic. Gadam do siebie. Teraz czas na pocałunek.
Aha.
A ty co? Nie mnie, tylko swoją dziewczynę. No dalej, dalej. Wystarczy jeden jego oddech i tyle. Cała miłość zniknie.
<laughs> Kocham zapach cebuli.
Ariana zobaczy spinkę kogoś innego i pomyśli, że Ross ją zdradza. Idealny plan!
Dlaczego wszyscy mówią, że od słodyczy się tyje? Zważyłam cukierka, a on nic nie waży, więc zjadłam kilogram.
Dokładnie. To tak samo jak z chipsami. Wszyscy mówią, że są szkodliwe, a to przecież ziemniak. A ziemniak to warzywo. A przecież wiadomo, że warzywa to zdrowie.
Czegoś nie rozumiem.
To jest...
Skąd wiedziałeś, że chcę taką spinkę do włosów?
A Ross ciągle gada ze swoją byłą!
Czy to prawda? Dalej kontaktujesz się z Julką? Rzuciła cię do laureata Jobla.
Laureata Nagrody Nobla.
Dokładnie, sam mówiłeś, że widziałeś, jak się z nim całowała.
Mówiła, że chce wrócić, ale powiedziałem, że spotkałem najlepszą dziewczynę na ziemi.
To takie słodkie. O, jesteś najlepszy.
Słodkie? Najlepszy? Co? To ja jestem najlepszy! Nie mogę. Muszę coś zjeść. O, jeszcze zepsuli mi apetyt.
Chłopaki, szybko i chodźcie tu do mnie!
Ale ja cię lubię, blacha.
Fu, co się ślinisz, co?
Zaraz wszystkich zbiorę.
Szybko, idziemy! Dobra, chłopaki, skołowałem nam paczkę słonecznika. Ale dlatego, że jest tylko jedna, a was wielu i jesteście moimi kumplami, to zrobimy sobie challenge. Chodźcie.
Co to za challenge? No dalej, gadaj!
Teraz słuchajcie. Kto zrobi najmniej kroków wchodząc na te schody, ten dostaje całą paczkę! Ueee! Nasiona będą na górze. Dobra, ja pierwszy.
Były dwa kroki, widziałem! Trzeci!
Trzeci.
Cztery, cztery kroki! Cztery kroki! Paczka pestek jest już moja! Lecisz!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Ohoho, jeden!
Trzy kroki!
Cztery zrobiłeś! Cztery! Nie oszukuj!
Teraz ja, chłopaki.
Jeden!
Dwa.
Dwa!
Trzy, trzy, trzy były.
Trzy!
Kurde!
Dalej, lecisz, Ros!
Dwa! Dwa były! Dwa! I trzy!
Trzy!
Nie, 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 nieprawda!
<laughs>
Trzy, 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 trzy.
Trzy! Trzy zrobił!
Ja myślę, że powinniśmy
Dobra, dawajcie w kamień papier!
Dobra, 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 spokojnie, w porządku.
powtórzyć.
Ja decyduję, że zwycięzcą zostaje... Ja!
Ej! Ej!
<laughs> Chodźcie go!
Ej! Ej!
Za nim!
Nogi mi już zdrętwiały.
Wytrzymaj, mięczaku! Prawdziwy ulicznik może kucać tak godzinami!
A co nam da ta umiejętność?
Status.
O, ja tego nie potrzebuję.
Gdzie można zrezygnować?
Zaraz wam przypiszę dwa ciosy na zdrowie. Poprawa natychmiastowa.
Mamy broń przeciwko wam.
No i gdzie ta broń?
Tutaj.
I gdzie odkopałyście tego krasnoluda?
Gdzieś, gdzie już go nie można zwrócić.
Hej, gnomie! Królewna Śnieżka cię nie zgubiła?
Ty to chyba chcesz, żeby szukali cię w kostnicy.
O, odważny maluch! Jak strasznie!
To też będzie bolało. Nie, tylko nie sport, znowu! To znaczy, że ona go pobije. Uff, a ja już się spięłam. Lepiej jej nie wkurzaj.
Ha, niby czemu? Bo skrzat mnie pobije?
Już po tobie.
Co? Nie słyszę cię! Jesteś za nisko!
Już po tobie.
Komar, chodź, zajmiesz się tym maluchem! Dawaj!
Ale nie za mocno. To dalej nasz przyjaciel. Będzie żył. Jest wampirem, co oznacza, że już nie żyje. A więc twoje słowa mają odwrotne znaczenie. Dziękuję. Tak dawno chciałam to zrobić.
Chciałbym z góry panią przeprosić, bo jestem silniejszy, więc będzie niesprawiedliwie.
Aha.
Dawaj, dawaj, dasz radę!
Dawaj, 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 dawaj! Rozwalisz ją!
Dawaj, uda ci się!
Dawaj, wampir!
Tak o, przerzucasz i prawo, lewo!
Dawaj, lecisz! Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj, dawaj!
No dawaj, dawaj, dawaj! No dalej, pokaż jej!
Dawaj, dawaj, załatw ją!
Nie, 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 nie!
Puść go! Chyba zrozumiał aluzję.
To była tylko aluzja! Idź sam przez nią walcz! Ona jest wściekła! To jeszcze nie koniec! Za mną, chłopaki!
Mój kumpel!
Pospiesz się!
Szybko! Dalej, dalej! Fu!
To całkowicie głupie i nielogiczne. <laughs> Nielogiczne. I co? Głupie i nielogiczne. A upadek? To wszystko głupie i nielogiczne.
A wy co robicie? Boicie się?
A wy co?
Co? Boicie się?
A wy czego się boicie? Przestańcie natychmiast. On nie jest...
<laughs> On nie jest anonimem.
<laughs> A to w ogóle komplement?
Tak! Nic z tego nie rozumiem. Nawet się nie uśmiechałem. To jest komplement?
Chyba trzeba jeszcze raz.
A jak mu powiemy, że on nie jest już liderem?
Szybciej!
Nie teraz!
Nie pozwolisz nawet mu mówić. <laughs> Igor, stój spokojnie, nie odsuwaj się od niej.
<laughs> Nie, no czekajcie, majtki mi spadają.